Szpilę wsadzić może umiejętnie król mieczy, znaki ziemskie. Macie w swoim tygodniu postać, postać kobiety, która przyjęła stanowisko męskie i zarządcze. W takim czy w innym sensie. Tu nie ma co liczyć na odnoszenie się do wrażliwości, opiekuńczości i empatii. Ktoś tu patrzy bardzo logicznie i krytycznie na sprawy i potrafi poszywać różne tematy razem. Potrafi połączyć fakty i łącząc te fakty może pokazać coś nowego. To nie jest ktoś, kto ukrywa ten swój intelekt. Widać wyraźnie. Widać wyraźnie, kto czym dysponuje i co może zrobić. Nie ma w tym agresji. Jest spokój i potencjał. Jak będziecie chcieli z kimś takim zadzierać, to wiecie, różnie może być. Ale może warto mieć kogoś takiego po swojej stronie.